Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, Tramadolihydrochlor się kłania. Mały update dzisiaj. Nie odzywam się przede wszystkim dlatego, że z racji pandemii przyjechało na Bornholm chyba ze cztery razy tyle turystów niż normalnie. E, dokładnie. Pracuję sobie i mieszkam na Bornholmie i e, powiem Wam, że jeszcze takich tłumów tutaj po prostu nie widziałem. Zresztą tak samo tak długiego e, lata, ponieważ najczęściej u nas sezon się powoli zaczyna kończyć po piętnastym, dziesiątym, piętnastego sierpnia, a w tej chwili dzień w dzień e, no pełno jest ludzi wszędzie, obojętnie gdzie się pójdzie. Teraz już jest trochę mniej Duńczyków, dzieciaki poszły do szkoły, bo tutaj sezon, znaczy rok szkolny zaczyna się od dziesiątego sierpnia, więc jest, jest jak jest. O, właśnie mi roślinka wpadła do wody. Ale zaraz ją przymocuję. Właśnie jestem po dużym koszeniu, trochę, no dwa wiadra wy-, wyciągnąłem, dwa wiadra wyrzuciłem roślin z, z tego, z tego baniaka, który widzicie, z trzysetki. Zmieniła się też troszeczkę filtracja tutaj. W tej chwili jest głównym filterkiem J B L E piętnaście zero jeden i oprócz tego są dwa małe wewnętrzne filterki i to wszystko. Dzisiaj jeszcze dodałem na chwilę filterek A Z O kaskadowy, żeby mi spychał rzęsę, ponieważ dzisiaj zbierałem rzęsę skimmerem i chciałem tutaj trochę zrobić porządku, bo naprawdę przy dnie było bardzo ciemno. Nie dość, że ta rzęsa zaciemniała, to jeszcze jest mnóstwo wygłębki, peli i to wszystko się tak rozrosło przy powierzchni, że przy dnie było bardzo ciemno. No ale już zrobiłem porządki z tym i wreszcie jest spokój. Wyciągnąłem z, ze zbiornika pompę od tego kubełka Aquaela, który właściwie i tak stoi i, no i muszę go w końcu zlikwidować, wywalić stąd. Na jego miejsce jeszcze nie mam pomysłu. Może, może wy mi podpowiecie, jaki filterek wy byście chcieli, żebym przetestował, bo się zastanawiam nad kilk-, kilkoma nowymi opcjami. No, filterek musi być minimum do zbiornika trzysta litrów.
Więc znowu będzie pewnie niezły wydatek, ale przez te wakacje trochę się pieniążków odłożyło, więc myślę, że na filterek spokojnie mi starczy. Co jeszcze Wam chciałem powiedzieć? No ziemiojady podrosły, jak widzicie. Buszują strasznie. Miałem z tyłu dwie doniczki szklane, w których miałem podłoże Ady Amazonii. Wywaliłem i to wszystko rozwaliły po całym baniaku, także trochę tutaj musiałem sprzątać po tym wszystkim. Z racji tego, że teraz z tyłu jest dużo miejsca, przekopuję tam możliwie jak się tylko da. Całe szczęście jest tam siatka budowlana, dosyć porządna. Do tego są właśnie te wielkie otoczaki, których one nie są na szczęście w stanie poruszyć, więc jest tutaj cały czas wesoło. Zresztą jak widzicie, neony wszystkie praktycznie zniknęły, zostały bodajże trzy sztuki neonów Inesa, które pochodziły jeszcze z czterdziestki piątki dawno temu. Reszta została zeżarta przez ziemiojady. Jedynie teraz, jak widzicie, są kiryski i gupiki. Trochę mnie to wkurza ta obsada, szczerze powiedziawszy, i najchętniej bym się skupił na ziemiojadach i kirysach i ewentualnie coś jeszcze nad taflę, znaczy pod taflę, pływające wysoko, ale, ale na razie nie mam pomysłu. No, zbiornik jest otwarty, więc trochę się boję e, takich stricte pływające pod powierzchnią wody ryb, ponieważ najczęściej większość z nich skacze po prostu i skończyłaby pewnie u mnie na wykładzinie, a, a tego nie chcemy oczywiście, chcemy dla ryb jak najwięcej. No więc z tym zbiorniczkiem, jak widzicie, jest wszystko w porządku. Ja tutaj naprawdę praktycznie w ogóle nic nie robię. Dzisiaj musiałem zrobić przycinkę, bo tak jak mówiłem, zbiornik zarósł potwornie. Nawożony jest przeróżnymi nawozami. Wszystko to, co mi się kończyło, po prostu używałem tutaj. Całe jakieś tam zapasy, które były, bo idą teraz olbrzymie ilości, nie wiem czemu właściwie tych nawozów tak, tak dużo mi idzie i cały czas właściwie mógłbym lać więcej. Teraz chcę wypróbować nawóz Ferka. Zobaczymy, na ile on mi się starczy. Tak sobie liczę skromnie, że skoro tam jest jeden mililitr dziennie na sto litrów, to tutaj będę potrzebował, myślę, że pięć mililitrów na ten zbiornik dziennie. No, pamiętajcie, że tutaj jest ogród wertykalny. W tej chwili nawożę poprzez ogród wertykalny, czyli mam takie, taki litrowy zbiorniczek, w który wlewam najpierw nawozy, do tego wlewam litr wody i wlewam sobie u góry i to sobie spływa poprzez cały ogród wertykalny i dociera do, do akwarium. No i oczywiście te rośliny z góry czerpią i to całkiem sporo, co widać właśnie po intensywności nawożenia. Co Wam jeszcze chciałem powiedzieć? Może uda mi się pokazać czterdziestkę piątkę tak jakoś w miarę bez odblasków, ale muszę wyciszyć trzysetkę, znaczy wyłączyć tutaj większość świateł, bo w czterdziestce piątce są potworne odblaski. czterdzieści pięć litrów, prawie że black water, tak? Stworzony na bazie gałęzi sosny sobie funkcjonuje również w ogóle bez obie-, bezobsługowo. Jedynie co robię tutaj, to karmię ryby i dolewam wody. Raz na ruski rok wyczyszczę filtr Aquaela i, i jeszcze rzadziej podmienię wody. Tak sobie spokojnie to jakoś rośnie, coraz bardziej się mech i bakopa nad taflą rozrasta, co mnie, co mnie cieszy. Fajnie to wygląda. Nie wiem, czy tam jeszcze jakiś korzonek, czy coś innego, jakąś roślinę na górę nie dodać, żeby mi to rosło. U góry jeszcze jest tam palma, areka na, na kubełku, ale, ale ona jest tymczasowo, więc zastanawiam się, czy ją wsadzić tutaj do środka, do akwarium tam gdzieś na tył, czy jeszcze coś innego. No niestety jest tu dosyć mało światła. Jak wiecie, to jest ciemna piwnica i jedynie tutaj oświetlenie dociera od y, ogrodu wertykalnego. W tej chwili z racji na tego, y, z racji na to, żeby nie było odblasków, po prostu to oświetlenie jest wyłączone. Na dole jest siedem literków, również zapomniane, zostawione samemu sobie, czasu nie ma. Tylko tam jeden mały żołnierz Lego przycinki robi od czasu do czasu. Kiepsko mu to wychodzi, bo bakopa już tak wylazła z niego i, i inne rośliny, ale przede wszystkim bakopa, że po prostu no, wypełniła prawie całą szafkę i zasłoniła lampę, więc do dna praktycznie, jak widzieliście, woda nie dociera. Co jeszcze? czterdziestka piątka na parapecie również została zostawiona samemu sobie. Po prostu nie mam czasu. Mam ważniejsze w tej chwili rzeczy na głowie i przestawiłem te zbiorniki na funkcjonowanie praktycznie bezobsługowo. Riparium zarosło potwornie, głównie u góry. Na dole trochę brakuje przez to światła, więc czeka mnie również, myślę, za, za miesiąc zajęcie się tym wszystkim porządnie i porobienie wszędzie przycinek, żeby to jakoś trochę lepiej wyglądało. A co jeszcze ze zbiorników? No, zbiorniku chłopaków to mój synek już cały czas praktycznie sam obsługuje. Ja tam nawet nie zaglądam, więc e, zbiornik przez niego nie wiem od kiedy już jest całkowicie Nie wiem od kiedy, nie pamiętam od kiedy on już się całkowicie tym zbiornikiem zajmuje. Nie wygląda źle, może nie rewelacyjnie, nie jest to jakiś aquascaping ani nic w tym stylu, bo on specjalnie przycinek tam nie umie robić, więc tylko gdzieś tam wyrywa i kombinuje, ale zero glonów, ryby, rośliny zdrowe, więc tylko się cieszyć, że chłopakowi, że chłopak sobie tak daje radę. I to tak w skrócie, kochani, u mnie. Dajcie znać, co u ciebie, co u was wszystkich słychać. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi. Trzymajcie się. Czekam na wasze opinie, komentarze. Cześć!